Witam w kolejnym filmiku. Trochę ciężko mi mówić, także będę tak troszeczkę na raty. Mamy tutaj Unum Loves. Jest to zapach, który w zasadzie kręci się wokół kadzidła. To potrafi to być takie bardziej dystansujące, nieco kościelne, ale nie nazbyt kościelne, lekko aromatyczne, lekko drzewne, lekko balsamiczne, nie za słodkie. Trochę takie, bym powiedziała, pikantniejsze, korzenne, jakby różne niuanse potrafi w sobie mieć. Co jest oczywiście atutem, ponieważ jest ta zmienność. Mocny, parametrowy, ale wiem, że ta najdawniejsza wersja to po prostu już tak chyba bardziej, z tego co wiem, tak bardziej brudno, animalistycznie. Tutaj jest tak bardziej przystępnie, nieproblematycznie. Natomiast muszę powiedzieć, że troszeczkę mi miłość minęła. Aj, coś mi tutaj wariuje. Mam wrażenie, tak samo zresztą